Wydział Nauk Społecznych sytuuje się w tak zwanej starej części bazy uniwersyteckiej, to znaczy w miejskiej części, a dokładnie rzecz biorąc na obrzeżach. Okazało się, że nasze usytuowanie ma cały szereg zalet, zarówno dla pracowników, jak i dla studentów. Więc obecnie mamy cztery i pół tysiąca studentów na wydziale. To nie jest mało. W tej obecnej strukturze wydział składa się z czterech instytutów, to znaczy z Instytutu Filozofii, Kulturoznawstwa, Psychologii i Socjologii oraz jednej katedry, Katedry Religioznawstwa i Badań Porównawczych. W sumie na wydziale obecnie mamy ponad dwieście dwadzieścia pracowników naukowo-dydaktycznych. Prowadzimy studia na sześciu kierunkach, na wielu specjalizacjach. No, przez te lata funkcjonowania na wydziale przybywało i pracowników, i kierunków studiów, specjalizacji. Sprawiło wydzielenie się najpierw z Instytutu Pedagogiki, został utworzony Wydział Studiów Edukacyjnych.
Pamiętam moment wyjścia, moment wyjścia związany z Wydziału, z Wydziału Nauk Społecznych, związany z wzrastającą liczbą pracowników samodzielnych, z determinacją ówczesnych liderów, profesora Kwiecińskiego i profesora Brzezińskiego, aby powstała ta nowa placówka, ta nowa jednostka, która posiadała potencjał, aby stworzyć własny wydział. W pewnym sensie jest element nostalgii za dawnymi czasami, kiedy to byliśmy częścią Wydziału Nauk Społecznych, ale ta niezależność nie spowodowała izolacjonizmu. Jest dobrze, jest bardzo dobrze i mam tę satysfakcję, że jako kolejny dziekan Wydziału Studiów Edukacyjnych mogę współpracować z kolejnym dziekanem Wydziału Nauk Społecznych na zasadzie partnerstwa, współpracy, na zasadzie wspólnych projektów i na zasadzie przekonania, że kampus Szamarzewo stanowi jedność, która
Mimo że na Wydziale Nauk Społecznych no, było nam dobrze, to jednak baza lokalowa tegoż wydziału no, nie pozwalała nam na rozwój. No i w związku z tym zaczęliśmy myśleć o tym, żeby przenieść się do nowego budynku. No i taka okazja się pojawiła na przełomie tysiącleci. Zapadły wtedy decyzje o tym, żeby Instytut Nauk Politycznych i Dziennikarstwa otrzymał nową siedzibę. No, podjęliśmy starania o to, aby przekształcić instytut w wydział. No i prawda jest taka, że No, matką Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa jest Wydział Nauk Społecznych, a jego ojcem pan profesor Stanisław Lorenz, ówczesny rektor. No, w okresie, gdy ja byłem studentem, jak i też kolejne pokolenia naszych absolwentów na pewno pamiętają e, rabatkę z różami, no, która uświetniała miejsce no, przed budynkiem naszego instytutu i Instytutu Kulturoznawstwa. No i w związku z tym, żeby przenieść z Szamarzewa coś do nas, a przenieśliśmy sporo, no postanowiłem, że urządzimy sobie także tutaj, no mniejszą co prawda, ale, ale rabatkę z różami. No, po...
Pamiętam, kiedy yy, politologia przenosiła się na Morasko, śpiewaliśmy wszyscy, pamiętajmy o ogrodach. No to taki był już wtedy taki hymn tego, tego kampusu.
Że na pewno nie było tak, że, że, że na wydziale tylko jedni mieli rację, a fakt, że jednym z nielicznych profesorów zwolnionych na naszym wydziale był właśnie profesor Leszek Nowak, stanowi to w tych trudnych czasach. Zresztą, mieliśmy zresztą tutaj takie sytuacje, że odwoływano naszych dziekanów po wprowadzeniu stanu wojennego. Także
Przyszedł stan wojenny i z konsekwencjami kadrowymi, jeśli chodzi o nas, to najboleśniejsze to internowanie na cały rok, na cały rok profesora Leszka Nowaka. Nasz protest, też protest wydziału. Pamiętam duże zaangażowanie w, w burzliwe posiedzenie Rady Wydziału profesora Kwiecińskiego, którego prokurator, którego wystąpienie prokurator uznał za no, obraźliwe dla władzy państwowej. Jeśli chodzi o mnie, no to pan minister skorzystał z specjalnego artykułu przejściowego ustawy, która powstała w osiemdziesiątym piątym roku. Jak napisał, nie potwierdził pełnienia mojej funkcji, nie wyrzucał mnie z tej funkcji, nie odwoływał, tylko nie potwierdzał. W konsekwencji moi koledzy solidarnie ustąpili, ale nie dane im było solidarnie ustąpić, ponieważ wcześniej żołnierz przyniósł każdemu z nich odwołanie z datą wcześniejszą. No trudno było sobie wówczas władzy ówczesnej wyobrazić, że ktoś może ustąpić sam, solidaryzując się z kimś innym.
Ja się na Szamarzewie pojawiłem pierwszy raz albo w lutym, albo w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. To były drzwi otwarte dla ewentualnych kandydatów na studia prowadzone przez Instytut Filozofii. Teraz, jak już jestem dyrektorem Instytutu Filozofii, to, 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 to nie trzeba mi przypominać, <laughs> że Instytut Filozofii jest częścią Wydziału Nauk Społecznych, prawda? Myśmy próbowali się na wszelki możliwy sposób otwierać na świat. I tutaj pojawiło się mnóstwo, mnóstwo bardzo znaczących gości, bardzo znaczących postaci z ówczesnego, nie tylko zresztą z ówczesnego życia intelektualnego światowego, europejskiego. Myśmy tutaj mieli przyjemność gościć Jürgena Habermasa, wielkiego filozofa niemieckiego, który zresztą po dzień dzisiejszy jest aktualnym badaczem. Myśmy tutaj gościli filozofa Karla Apla, prawda, który dalej jest aktywnym filozofem. Tutaj także gościł zmarły już Richard Rorty. Tutaj również w Instytucie Filozofii obecny był profesor Zygmunt Bauman, zresztą wielokrotnie. Sam zresztą organizowałem kilka, kilka spotkań. Organizowałem także spotkanie z Wolfgangiem Welschem, wybitnym filozofem niemieckim. Także tutaj warto wspomnieć o wizycie wybitnego estetyka amerykańskiego i filozofa Richarda Schustermana, również właśnie goszczonego przez Instytut Filozofii. Także Sławoj Žižek, wybitny filozof współczesny. I oczywiście dodam już na sam koniec, mianowicie Instytut Filozofii organizował Międzynarodowy Kongres Filozofii Chemii. Jednym z gości tego kongresu był wielki zarówno fizyk chemii, jak i chemik, laureat Nagrody Nobla Roald Hoffmann.
Kiedy patrzę przez to okno, to przypomina mi się, że zaczynałem pracę w Instytucie Kulturoznawstwa w pokoju obok, czyli miałem podobny widok przez, przez okno. Jubileusz czterdziestolecia. Dla kulturoznawstwa to też jest jubileusz, przy czym czterdziestolecie będziemy obchodzić w przyszłym roku. Także ten, ten i przyszły rok to jest, to, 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 to jest okres podwójnego jubileuszu, prawda? Na tym wydziale też jesteśmy już trzydzieści pięć lat, więc naprawdę czujemy się związani z ogrodami. Mało kto pamięta Collegium Novum, gdzie, gdzie Instytut zaczynał.
No, cieszyły mnie bardzo sukcesy naszych studentów, przede wszystkim ich aktywność naukowa i kulturalna. Kulturoznawcy oddawali się intensywnie działaniom teatralnym. To zresztą zaczęło się jeszcze w czasach, kiedy byłem wicedyrektorem Instytutu Kulturoznawstwa do spraw studenckich i nawet w pierwszych tych występach utworzonych wówczas teatrów, jak na przykład Strefa Ciszy, uczestniczyłem kiedyś, biegając po mieście razem <laughs> z nimi.
Wiedziałem, że będę miał dużą ilość czasu, będę miał dużą swobodę, a na tym mi bardzo zależało, żeby głębiej się zaangażować w teatr, więc studia były dla mnie idealnym czasem, żeby rozwinąć skrzydła artystycznie.
Kulturoznawstwo i studia same dały mi jedno, dały mi wiedzę o kulturze. Nauczyły mnie pewnej wrażliwości innego typu, bo miałem kontakt z różnymi, <clears throat> jakby to powiedzieć, i formami sztuki, i formami tego, w jaki sposób się o sztuce pisze, mówi.
Kulturoznawcza wiedza e, pozwala, pozwala nie wierzyć zbyt szybko, e, uczy, e, uczy wątpić, e, uczy sprawdzać, uczy, uczy mieć własne zdanie.
A studia kulturoznawcze pozwalają, no, pod, pod, podważają te takie oczywiste prawdy. Jeśli mogę powiedzieć coś, co może zabrzmi trochę dwuznacznie, no to studia kulturoznawcze nauczyły mi relatywizmu.
Bo, bo złośliwi mówią, że, że kulturoznawstwo to są takie studia o niczym, ale to, to o niczym to, to tak nie jest. To są studia właśnie, które dają bardzo szeroką kompetencję na wielu płaszczyznach i, i umiejętność też nawiązywania kontaktów z rozmaitymi rozmówcami, którzy reprezentują różne dziedziny.
Od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do dnia dzisiejszego jestem dyrektorem nie najgorszego w skali krajowej Instytutu Psychologii, który się wyróżnia na tle innych instytutów tym, iż posiada dwa komplety uprawnień akademickich, to znaczy doktoryzowania i habilitowania z psychologii oraz nauk o poznaniu i komunikacji społecznej. Nasza psychologia sięga tradycją dziewiętnastego roku. Mieliśmy szczęście do dobrych uczonych, dobrych menedżerów, profesora Pachowskiego, profesora Lewickiego, profesora Hornowskiego. Przez dziesiątki lat utrwaliła się pozycja naszego instytutu w ścisłej czołówce ośrodków krajowych w kilku specjalnościach. Po pierwsze, mamy Poważne osiągnięcia, jeśli chodzi o badania naukowe, ale co jest pewną specjalnością Instytutu Psychologii, o przygotowanie ogólnokrajowych podręczników akademickich w zakresie podstaw badań psychologicznych. Mam na myśli metodologię badań psychologicznych, diagnostykę oraz psychometrię. Drugi ważny obszar, z którego znani jesteśmy w Polsce, to psychologia kliniczna, a w jej w ramach kolejne edycje zapoczątkowane klasycznym dzisiaj podręcznikiem psychologii klinicznej wydanym pod redakcją profesora Andrzeja Lewickiego. A te kolejne edycje to prace skupiające coraz większą grupę współautorów, nie tylko poznańskich. Trzecia grupa badań, monografii, podręczników to prace z zakresu psychologii rozwoju człowieka. Myślę, że nasz poznański styl kształcenia studentów psychologii idealnie wpisuje się w model Humboldtowskiego Uniwersytetu łączącego badania naukowe z, z dydaktyką. Ponad dziesięć lat temu uruchomiliśmy pierwszy w Polsce, i, ale mający w, w, na dobrych uniwersytetach amerykańskich i europejskich swój odpowiednik. Chodzi o uruchomienie kierunku studiów nazwanego kognitywistyka. I tutaj w grupie kolegów profesor Andrzej Wiśniewski, profesor Andrzej Klawiter, przede wszystkim on, profesor Krzysztof Łastowski, też i ja byliśmy włączeni w tę grupę, która tworzyła ten kierunek studiów.
I kognitywistyka jest właśnie nauką o tym, jak my, jako organizmy biologiczne, potrafimy z bodźców fizycznych wydobywać informacje o otoczeniu.
Teraz to jest czas biologii, czas mózgu, prawda? I ci, którzy mają wiedzę z tego zakresu, są jak gdyby najlepiej przygotowani na to, co nastąpi.
Jeśli chodzi od strony naukowej, to przede wszystkim chciałbym zwrócić na bardzo dobre, jedno z najlepszych laboratoriów o profilu neurokognitywistycznym. Laboratorium aktualnie prowadzone przez pana profesora Grzegorza Króliczaka. Powstało wspaniałe laboratorium, w których mamy, zatrudniamy postdoków z, spoza, spoza Polski, których i wyniki prac tego laboratorium publikowane są w najlepszych czasopismach listy J C R.
Czterdziestolecie Wydziału Nauk Społecznych wiąże się również z moim osobistym takim akcentem, bo czterdzieści lat temu podjęłam pracę jako właśnie pracownik naukowo-dydaktyczny. No i muszę powiedzieć, że bardzo mi się to spodobało. Spodobał mi się w ogóle Instytut Socjologii, znakomita atmosfera, którą stwarzał pan profesor Andrzej Kwilecki, takiej otwartości, nie było dystansów. A również bardzo miło wspominam pana profesora Władysława Markiewicza, pierwszego dyrektora Instytutu Socjologii, i znakomicie wdrażał nas w historię socjologii. Dużo mówił właśnie o Florianie Znanieckim. Ale najwięcej dowiedziałam się o Florianie Znanieckim od pana profesora Dulczewskiego, który był uczniem Floriana Znanieckiego.
I socjologia dla mnie zawsze była, powiedziałbym, sztuką nieufności i podejrzeń. To znaczy podstawową mądrością socjologii chyba jest coś takiego, że rzeczy nigdy nie są takie, jakie się wydają na pierwszy rzut oka. Nie daj się zwieść pozorom. Wszystko jedno, czy to będzie medialny pozór, czy mądrości potoczne, czy właśnie to, co ci się przedstawia w reklamie. Zajrzyj pod podszewkę, za fasadę. Staraj się dotrzeć do prawdziwego sensu rzeczy i zastanowić, co te procesy tak naprawdę znaczą. No, socjologia jest sztuką rozumienia własnego społeczeństwa, ale w ten sposób, żeby wiedzieć trochę więcej, niż się o nim wie jako człowiek potoczny.
Ku mojemu zaskoczeniu w tym roku mija dwadzieścia lat od wypromowania pierwszych licencjatów pracy socjalnej. Powstała ona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku dzięki staraniom ówczesnego dyrektora Instytutu Socjologii, profesora Ziółkowskiego, Marka Ziółkowskiego i kolegi profesora Zbigniewa Woźniaka. Ta idea okazała się ze wszechmiar słuszna, bo dziś z perspektywy dwudziestu trzech lat kształcenia w naszym instytucie pracowników socjalnych możemy powiedzieć, że fundamenty socjologiczne przydają się w rozumieniu człowieka, świata, jego potrzeb i znakomicie te podstawy socjologiczne wyznaczają zręby programu pracy socjalnej.
Katedra kontynuuje działalność Zakładu Historii i Filozofii Religii, który funkcjonował w strukturach Instytutu Filozofii od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, a katedra powstała w marcu dwa tysiące jedenastego roku. Obecnie zatrudnia pięciu pracowników, w tym czterech naukowo-dydaktycznych i jednego pracownika administracyjnego. Jest organizatorem corocznych seminariów religioznawczych.
Była współorganizatorem Kongresu, Międzynarodowego Kongresu Religioznawczego. Co roku pracownicy katedry wydają kilkanaście artykułów, kilka książek. Także myślę, że katedra stanowi taki widomy, widome potwierdzenie, że jest sens powoływania takich nie, relatywnie niedużych, mobilnych jednostek, które mają wyraźnie sprofilowany program badawczy.
A Szamarzewo jest rewelacyjne. Jest rewelacyjne dlatego, że ma taki, ma, ma klimat i ten klimat jest taki absolutnie nienadęty, przez to, że to te budynki mają w sobie to piętno czasu, maskowane oczywiście płytą gipsowo-kartonową i plastikowymi oknami. To jednak spokojniej, panie z recepcji, panie nie z recepcji, przepraszam, tylko panie z szatni mają koty, już chyba kolejne kocie pokolenie tam jest.
Więc samo to miejsce ma, ma taki... No, co, coś tam jest dobrego.
To miejsce, reasumując, ma siłę swojej, tego, co wiąże się z moją pamię- pamięcią emocjonalną, a to wiąże się z ludźmi. I jest to ciągle bardzo, bardzo dobre miejsce.
Cudowne na tym wydziale i w, ty, w tym instytucie jest to, że, że on nie jest w centrum miasta, tylko że jest na ogrodach, które są, które są najładniejszym zielonym kawałkiem Poznania i studiowanie tutaj to przyjemność także w tym sensie.
Więc były tu dwa domy, te budynki jako domy studenckie, ten nasz dzisiejszy A B i, i obecny budynek C, natomiast ten y, budynek, który wówczas nazywano budynkiem pedagogiki, no był kiedyś szkołą Towarzystwa Przyjaciół Dzieci. Myślę także, że to architektoniczne zagospodarowanie tej przestrzeni daje możliwość bezpośrednich styczności codziennych z wieloma ludźmi, a to działa w sposób także integracyjnie.
Na kampusie mieścimy się już kilkadziesiąt lat i przez ten czas się kampus zmienił radykalnie. Pamiętam jeszcze kilkanaście lat temu głównym problemem na kampusie były zarówno sale dydaktyczne, jak i takie zwyczajne użytkowanie na przykład jadalni. Kilkanaście lat temu jeszcze jadalnia przypominała czasy wczesnego Gomułki.
Kiedy, kiedy zaczynałem tutaj pracować jakieś no, ponad trzydzieści lat temu, to nasz parking centralny był składowiskiem e, koksu, prawda? Hałdy, <laughs> hałdy koksu w samym, w samym centrum.
Przez lata całe ten wydział był, mówi się tak językiem budowlanym, niedoinwestowany. Wy, wydział był z epoki przeszłej, z epoki głębokiego P R L-u, wyposażenie, wygląd budynków No, do tego stopnia tworzył pewien skansen, że bez żadnych korekt można było śmiało kręcić filmy, które ich akcja była umiejscowiona w latach pięćdziesiątych. Zaczęło się to zmieniać. W kadencji mojej dziekańskiej przygotowaliśmy wniosek do Komitetu Badań Naukowych o, o pobudowanie nowego budynku o funkcjach naukowo-dydaktycznych. Ale była duża determinacja i profesora Drozdowicza, i moja. Także dostaliśmy środki z K B N u na projekt, co było czymś wyjątkowym. W następnym rozdaniu na podstawie tego projektu dostaliśmy środki na dość znaczące środki, ja już nie pamiętam dzisiaj, jaka to była kwota, ale znacząca, na rozpoczęcie budowy. No i następni dziekani tę budowę do, dokończyli.
Zadaniem było zbudowanie czy doprowadzenie do zakończenia planów, które poprzednie władze dziekańskie miały, czyli postawienie budynku. Budowa tego budynku zaczęła się w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, a zakończyła się, czyli przecięcie wstęgi nastąpiło we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Żeśmy podjęli decyzję popartą decyzją Senatu, że nadamy nazwę budynkowi najbardziej okazałemu, najbardziej reprezentatywnemu imię Floriana Znanieckiego. Przypomnę tylko, że Florian Znaniecki był związany z naszym uniwersytetem w okresie międzywojennym, był prekursorem powstania socjologii na naszej uczelni, uczony światowej sławy. Powstanie nowego budynku oznaczało powstanie nowych przestrzeni. Też tak. Jest to miejsce galerii artystycznej wspólnie z Uniwersytetem Artystycznym w Poznaniu. Organizowane są cykliczne wystawy znakomitych artystów. No, od kilku lat organizujemy na kampusie Ogrody wspólnie z Wydziałem Studiów Edukacyjnych Festiwal Kultury Studenckiej Kulminacją. Także festiwal stanowi taki wyraz zaangażowania w życie artystyczne, w życie kulturalne, zarówno naszych studentów, jak i naszych absolwentów.
If you wanna be happy, let a happy rhythm rock you for a dance. There's nothing better for your body. If you trust me and my best, you not the work you get from us any point of view. Happiness, wellness, goodness, and health. Remember that, 'cause that's gonna help. So for what